Witam Was w ten piękny, słoneczny, sobotni dzień. Mamy trzydziestego października. Dwa dni temu, w czwartek wieczorem, zadzwonił do mnie mój przyjaciel z taką dosyć troszkę smutną informacją, ponieważ zwrócił się o pomoc, żeby pewnego młodego człowieka przewieźć samochodem. Człowieczek ten ma na imię Nathan, ma siedem lat i niestety, jak się dalej dowiadywałem, choruje na bardzo rzadką i ciężką chorobę neuroblastomę, która cechuje się tym, że pojawia się od jakiegoś czasu u bardzo małych dzieci. I niestety walka z tą chorobą jest bardzo trudna i dokładnie tak jest w tym przypadku. Ten chłopak y, przyjął już chyba trzecią czy czwartą dawkę chemii, która się w ogóle nie przyjmuje. Krótko mówiąc, leczenie nie przynosi żadnych efektów, żadnej poprawy i po trzech latach przebywania tego dziecka w szpitalu lekarze się poddali, wypuścili to dziecko i kazali się po prostu cieszyć życiem. My natomiast co mu robimy? Chłopak tu przyjeżdża, myśli, że przejedzie się jednym starym Ferrari. Starym, czyli tym trzydziestoletnim, który mamy tutaj w garażu. Natomiast my przygotowaliśmy dla niego nieco ciekawszy dzień. No właśnie i tutaj, tutaj pojawia się temat, że Polacy nie mają pomysłu, polscy lekarze nie mają pomysłu, jak, jak dalej rozwikłać temat chorobowy Natana. I stąd do Was prośba i taki apel, bo może ktoś, kto to właśnie ogląda, zna kogoś, kto ma jakieś pojęcie, gdzie takie dziecko <laughs> dalej można skierować w takim przypadku, kiedy to już jest trzeci etap neuroblastomii. Poprzekazujcie te wideo do swoich znajomych, a może ktoś, ktoś się odezwie i będzie jeden porządny punkt zwrotny, który odmieni życie młodego Natana. E, więc tak, Natan, chodź, pozwól ze mną. Otworzymy pierwszy garaż, zobaczymy, co w nim. Będziesz mówił, czy ci się w ogóle ta fura podoba. No i co? Kojarzysz, co to za marka? Nie kojarzysz. To ja ci o nim opowiem. To jest Ferrari, bardzo stare, bo wyobraź sobie, że jest prawie, no jest troszkę młodszy ode mnie, ale już trójkę z przodu ma. A samochód ma trzydzieści lat, trzysta koni. Jak widzisz, jest bez dachu, no i jest czerwony, jak większość Ferrari. Co powiesz? Jak ci się podoba taka stara motoryzacja? Zaraz obczaimy, czy to mu się podoba, czy taka reakcja to znaczy, że mu się podoba, czy się mu nie podoba.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz też? Dobra. E, zaproponowałem mu żółtą Italię. Powiedział, że jak się mu nie spodoba, to wskakujemy z powrotem do tego, jedziemy na szlif, a tym razem w tamtym kierunku. Nie? Piątak. Chyba mnie polubił, bo zaczął do mnie ze mną gadać.
A no to jest duży plus, naprawdę.
<laughs> No a co powiesz, Natan, na takie furki? No i co, chcesz wracać do tamtej? Czy jedziemy tą żółtą?
Tą żółtą.
Ha, czyli jednak. Lubisz głośne auta? Nie lubisz? A wiesz, co mi się wydaje? Że jak przejdziesz się tym, to polubisz. No i co?
Fajnie.
Jak było, Natan?
Fajnie!
Kurde, Natan jest strasznie skryty w sobie. Ciężko wydusić od niego jakiekolwiek słowo, ale powoli się mu maluje uśmiech. Co? Krowy, no. Dawno nie widziałeś krów, co? Nigdy nie widziałeś? No co ty gadasz? Ja. Cały czas byłeś w szpitalu, co? A tutaj jest napisane. O, widzisz. Igra, piąta. Testowanie. My tutaj Natanowi pokazujemy Ferrarki, Lamborghini, a on mi mówi, że krowy jeszcze nie widział na żywo.
Tak.
Jedziemy do krowy.
Widzieliście krowę?
Widzieliśmy wiele krów, ale z tego co wiem, to Edytka coś tutaj załatwia, jakąś krowę prywatną.
Cztery.
Cztery?
Ucieka.
Znowu na łysa.
Ucieka, boi się nas.
I co, cały rok w szpitalu?
Tak, tak, od stycznia.
Trzy lata. Trzy lata już.
Chodź, przejdziemy się jeszcze w jedno miejsce. Trochę nie mamy pogody, bo jest wietrznie, ale spróbujemy coś wykombinować. A krowy jak ci się podobały?
Ale nie dały się pogłaskać.
Ale ogólnie były spoko?
Tak, ale nie dały się pogłaskać.
Nie dało się pogłaskać. Wredne krowy. Pogadam z nimi. Ciekawe, czy zgadniesz, co to jest.
Yy, helikopter?
Widziałeś kiedyś z bliska taką maszynę?
Nie. Pa!
Wiesz co, w ogóle całą tą naszą wyprawę to powinniśmy od helikoptera zacząć, bo się tak chłopaki rozgadali, że normalnie jak stary kumple z wojska.
Jeszcze raz.
<laughs> O, bo...
Oho, jeszcze raz!
<laughs> Co się stało?
To lecimy jeszcze tu.
Przylecimy jeszcze tu.
No to przyjdziemy.
No bo zaczął opowiadać, że tu widzi krowę, tu widzi lasy, tu widzi wodę, że nigdy nie był tak wysoko, ale świat jest piękny, bo też takie e, słowa padały z jego ust. No, masakra, nie?
No tak.
Jesteśmy już po wszystkim. Natan! Przyjdziesz do mnie na bajerę na chwilę? Chodź na chwilę. Idzie jak ziom. <laughs> Zupełnie inna gadka jak kilka godzin temu. Dziękuję Ci bardzo, chciałem Ci podziękować. Cieszę się, że Cię poznałem. Bardzo miło było mi z Tobą pojeździć tymi wszystkimi furami i polatać. Fajnie, że zacząłeś ze mną gadać w helikopterze. Powiedziałeś mi, jak gotujesz z mamą, jak pomagasz sprzątać, że twoja ulubiona potrawa to rosół. Dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam. Jakbym wiedział, że się tak rozgadasz w helikopterze, to bym zaczął od helikoptera. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Ja będę Ci bardzo kibicował, żeby wszystko było dobrze. Mam nadzieję, że za niedługo się spotkamy. Moglibyśmy się zobaczyć na najbliższym Positive Ways. Powiedz mi, podobają Ci się te auta?
Tak.
Chciałbyś nimi jeszcze więcej pojeździć, nie wiem, jakimiś innymi kolorami, innymi markami?
Chciałabym powiedzieć jeszcze niebieskim.
Niebieskim byś chciał.
No.
Myślę, że niebieski znalazłby się. Weź mi obiecaj, że będziesz z nami na Positive Ways na starcie pierwszego czerwca w Dzień Dziecka. Obiecujesz mi? Okej. Dawaj jeszcze raz łapę. Mam nadzieję, że młody jest zadowolony, a wygląda na to, że tak. Jego brat na pewno, mimo że się, mimo że się bał lotu. No i co, zdrowia mu życzę i wracam do tego, od czego zaczęliśmy. Bardzo was proszę, jeżeli macie jakikolwiek pomysł, jak można trzecie stadium zwalczyć, pomóc, to dawajcie znak. Kontakt będziecie mieć gdzieś pod, do najbliższej rodziny, do cioci i do Pawła, który opiekuje się również Natanem. Także bardzo was proszę o pomoc. Do zobaczyska.